Wracamy robić bączki.
Nie przejedziesz tego.
Papryk.
Jest na tym, jest na tym.
Papryk, tego nie zajmiesz Ebrem.
Nie, słuchajcie, nie zabijajcie, bo przydadzą się potem do klikowania lasu, jak będzie trzeba 5 kili zrobić.
Ebola to spotuje.
Dobra, jadę se kurwa, nie wiem, pasywa zajebać kurwa na Kazero.
Ty, to zróbmy.
John,
Puszują.
Dwa. Oj.
O kurwa, Paszczak.
Oj, oj.
Paszczak nara.
Ej, to co, to można zabić, nie?
Black Paszczak.
Chyba, czy nie?
Nie, nie,
A co jeśli boosty na IQ się odpalają po 5 minutach?
Po siedmiu.
Czekaj, co?
No tak, i od 2 minut to stąd jadą. W sumie ma to sens.
Ej, ale mnie spaczajcie, nie?
To 2 minut jadą.
Po 2 minut pchajmy bole.
Trzeba mieć, bo mi Eb zasłania, kurwa.
Ej, weźcie tym po prostu wjedźcie im na kapa, słuchajcie, oni są
No, no,
Dobra, dawaj, Michu, jedziemy.
wszyscy tutaj.
Oni tam stanęli, kurwa.
Dobra.
Ej, Paszczak, jak ty jeszcze żyjesz?
Kurde, no bo wyjechałem do środka.
Tylko Ebra sobie zabijcie, chyba.
Znaczy bym przeżył to jakby.
Ej, wszystko się świeci oprócz dwóch czołgów, czemu wy nie pchacie tego?
Pchamy przecież.
Oprócz jednego, stary.
Nie no, nie,
Bo oni jeszcze
O, ja mam spota.
Słuchaj, oni teraz umocowali 7 czołgów w jednym kwadracie.
Dobrze,
Weź kurwa, dojedź jeszcze to, dojedź jeszcze to.
Musicie dupę?
Dobra,
RTKD.
Ej, on ucieka, on ucieka. Nie, uciekł nam.
Dostaniesz spota, bo to jest Ebra.
Aha, to jest Ebola.
Cześć.
Nie, nie
Ej, mogę podbić tędy tą 97?
No właśnie jadę, chodź, chodź w dwójkę.
Ej, wracają! Wracają!
Repuszują nas.
Ale złoto wyświeciłem.
Ej, Ebre, Ebre.
Ale to nasz przesza powinien być mocny.
Ja, słuchajcie, ale...
Kończcie tą ebolę.
No właśnie, bo to jeszcze przyjebiecie.
Ej, bo mnie
A, dział.
rozwala.
Arta.
To jest Leo i Chief.
Leo jest jeszcze w Tak.
Dobra, stary, tu jedzie pociąg. Co z tego, że tu jest Leo i Chief, teraz pociąg.
Ej, rozrywa mnie. Tu są trzy czołgi już na jeden. Rozrywa mnie.
Jak cię rozrywa? To się stary skamp, nie wiem.
No, staram się.
Czemu nie gram? Ej, to my może zagramy.
Puszujcie to.
Ale bez pięciu.
Tak.
Ej, HP jest los.
Ej, ogólnie tu są dwa chiefy, ukurwiona.
HP Z Leopardem, no.
Tak.
Tak.
Dostałem salwę od nich.
Nie, tam jest jeden chief, sorry.
Ej, nie rozlewajcie tego, halo.
Dobra, Mati, patrz gdzie ja jestem 907.
Nie przegrajmy tego, bo będzie wstyd.
Ja się nie przyznam wtedy, że grałem z wami.
Ja też nie.
Ja tego się bo już mnie irytuje.
Ej, Ebra, Ebra, urwijcie.
Dobra, ja go urwę zaraz, tylko myszkę podłączę.
Ej, ja mam spota!
No te spodnie to nie lata.
Ma coś nagrane?
Mam.
Ja mam.
Ej, czy oni,
Ja chcę, to kurwa, już robię do bity z tego.
I dawajcie,
oni spuszczowali
Ja chcę
blindujcie Artę, blindujcie Artę, blindujcie Artę.
mnie i się cofnęli do dziury.
Ej, ja to sobie dam na dźwięk żarówki.
Ej, Ebra pasywa zajął.
Dobra, łatwo.
Mam spota.
To podejdź sobie.
Nie, to normalna pestka jest akurat.
Ja to sobie dam na dźwięk żarówki.
No.
Ja słuchajcie, to wrzucę na YouTube'a jako najlepsza obrona.
Ja też chcę coś 907 zrobić, a nie kurwa dookoła.
Chief.
Najlepsza obrona prowincji na ataku.
Mati, jak oceniasz kamień?
Fajny, fajny.
Oni mają spota, ej!
Jaki to jest kamień?
Kamień seksualny.
Ej, Mikserek świeci tego, Ebra jak coś.
Jedź tym mikserkiem.
Jakiego Ebra?
Michu, chyba umierasz.
Ej, bo mikser zaraz artę wyświeci.
Albo...
Ja krosa zająłem, stoję wyjebany.
W ogóle ta arta za peków strzela, nie?
Ej, spota dostałem.
Nie no, kurwa.
Jezu.
Bez pięciu, bez pięciu.
Ja dobra, wyciągnę
Tu są te medy, tu są te medy.
Się pociski kończą, ej, bo HP jest dalej tak.
Mamy 1,5 tysiąca przewagi z tego co widzę.
Po co
Nie no, 2K plus jest.
Sześć koła jest.
Ja tą ebolę dymam.
Zabijmy jeszcze jednego.
Ej, słuchajcie,
Ja się przeleciałem po wszystkich was i...
Ej, bo mi się pociski kończą.
Oj. Potem.
Ej, bo słuchajcie, sprawa jest tego typu, że nie mamy już żadnego kołowca.
Po dachu cię przebił, po dachu.
A oni mają, a ja stoję na kapie.
Ej, chodźcie.
907.
Ej, 907.
A co jak ten dzikowiec zajął A0?
Ej, tam jest Leopard koło 900.
Ej, dobra, cofamy się.
Cofaj się, już bez pięciu, bez pięciu, już je
Dobra, S. Maksiu, ile masz spota?
4.
Dobra, to jeszcze 2,5.
Formacja żółwik na redline.
Nie no, Michu, musiałeś.
Michu, ty nie
Dobra, chyba
Czegośmy się teraz na kapa wrócili, co?
Dobra, ej, mamy pięciu.
Ej, tu jest czołg.
Ja już zająłem pozycję.
No co ty nie powiesz, tu jest 9 czołgów.
Luka, są tutaj są wszędzie oni.
Ja mam, słuchajcie, pomysł, ja mam pomysł. Uciekamy wszystkim, oni nas nie dogonią.
Uciekamy. Ja już uciekłem, na healu stoję.
Dobra, chuj.
Zapierdalaj to K0. Dawaj na K0, kurwa.
Jedziemy przez środek Malinówki.
Grajcie Oniksę teraz. Grajcie Oniksę tutaj o.
Dobra, stary. Ja zajmuję pasywa.
Dobra, kto pierwszy na K0, kurwa.
No.
Ja zajmuję pasywa.
Już spotuj.
Mnie chyba rozerwie?
Nie no,
rozerwie.
O ty kurwa, ja jadę z samym środkiem.
Dasz radę.
Kto to jest ten renamed user?
A kto to?
Remes.
Nie mam pojęcia.
Renamed Abuser.
Jedź gruby, jedź gruby, dawaj.
Michu chyba sam zostałeś.
Ty, ej, Kario to ten.
Nie, ja zaparkowałem. Benzyna się skończyła.
Kamila się bawi.
Chcecie zobaczyć nową linię rosyjskich lightów?
Ej, jadą po ciebie, tu się drzewko złamało, jadą po ciebie, Michu.
Benzyna mi się skończyła.
Zonusz, pa, nowa linia ruskich lightów.
Muszę oszczędzać.
907.
Ja cię płacę.
A,
Ale tych Pokemonów wysypał na randomy tych 907.
Ej, słuchajcie, prezentacja nowej linii górskich lightów na G3.
Na G3 i na G5.
Ja, jakiego pasywa zajął.
Ty, bardzo Bardzo
Kto stoi na samym środku?
To ja.
Patrz to.
Ja tego nie widzę.
Co my robimy, kurwa?
To wam dało.
Kurwa widział jak drzewko.
Mądre zwierzaki.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ty, a to my na pewno nie bronimy, czy?
Tak, tak,
Kurwa, powątpiewam, jak patrzę, jak...
No
Jedzie, jedzie, jedzie.
Puszujcie, puszujcie.
Repuszują, kurwa.
Ale mamy lighta OP.
Słuchajcie, słuchajcie, jak,
Ej, to jest serio close, to jest serio close.
Ej, jak oni dojadą tutaj, to ja ich jadę kapować.
Dobra, a
Ja też.
bym zrobił?
patrzcie teraz, jadę partę. Ja jadę partę.
Jak dasz tutaj kurwa gąskę, to go złamiesz.
Jadę po kurwę.
Ty masz Ebra przecież.
Po kurwę.
Kurwa, puśćcie muzykę z tych z Piratów z Karaibów, kurwa.
Jedź po Kubę.
Ale jedzie tam.
Łapię muzykę z Piratów z Karaibów.
Ale HP pokazuje mi 5000 straty, ile
Był plan.
Nie, jest 1K
Plus 1300.
Okej.
Plus 1300.
Patrz to, on jedzie, On to zrobi.
On mnie zautspotuje chyba. On mnie zautspotuje.
On to zrobi.
<laughs> Ty robisz
Trzeba go połamać.
Ja bez spota jestem ciągle.
Jadę po kwadrata.
Dostał kółko.
co?
On mnie nie wyświecił.
Patrz kurwa, tego spota.
O.
Spotnęli mnie.
Oho.
Patrz, patrz, ej, patrz, gdzie jest ten, patrz, gdzie
On się topi, kurwa.
Soluwa, soluwa,
Kurwa, zespił mi się chip tong.
Nie ma tej
140.
O nie.
Zaczęska mi się
Ej, weźcie tego kołowca zabijcie, bo on mnie zaświeci zaraz.
On strzela pasywa.
Zabijcie tego kołowca, zabijcie kołowca, dobrze.
Kurwa, bo ja mam windy podpięte i nie mogę puszczać.
Dobra, dasz radę, dasz radę.
Nowe lighty na H4.
No.
Zdążył.
Dawajcie, dawajcie mi biegłość, nabijajcie.
Kurwa, mi się wyjebało.
Ale spokojnie, hapeki,
Ile jedziesz na spota?
Ej, dobra, słuchajcie.
hapeki na plus.
Ilak, Bart, Luka, grupujecie się tutaj, puszujecie Artę.
Nie, spadaj. Ale tam nie ma. Retardzie, ona jest gdzieś tu.
Nie ma tam Arty.
Tak, to jest na BD1.
Jest.
Ale jadą.
Tu jest, tu jest.
Jadą świry.
Jadą.
Ej, bo push idzie,
Ej,
Tak,
push idzie.
jedź na hita.
jesteś na hita pewnie.
Dobra, Johnny, jak coś to ja tu hula zająłem, to nie skapują.
A, chyba hula hop, kurwa.
Ty, uważajcie!
Repuszycie?
Stary.
Repuszycie? Patrzcie,
Pasywa zająłem.
On jedzie.
ja ich walę z ich kapa, nie?
Ebola wraca.
Ja ich walę z ich kapa.
Ja też.
Młody to chyba nie wierzy, że że się
Minutę ugrają to
Ej, weź, Zonusz,
uda, nie?
Jak to lata?
Zonusz, jak będzie 5 sekund do końca strzel.
Kurwa, macie jak to lata na tej jest jebanej 907.
Oni się nie kapną nawet, że on tam jest.
Ej, oni jadą.
Ej, Bart go będziecie łamać.
Co? Kto?
I stary, ja mam lepszy
Już nie.
A.
pomysł. Ja stary teraz strzelę, zaświecę się i potem mnie nie dobiją, ja tu zgasnę.
Ej, nie stresujcie Bartgoca, bo on jak coś powie głośniej, to jest po nim chyba.
Dobra, dawaj, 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 strzelaj.
Tak, tylko niech ktoś tu podjedzie, żeby mnie spotnąć. Dobra, mam webole. Powinienem mieć spota. Mam
Ile co kurwa
Lewo, lewo, lewo,
spota, mam spota.
bitwę, nie?
Bart go leje.
Mam spota.
Ilak, zabij mi tego! Ilak, zabijcie mi Ja mam misję.
Tylko ruszcie za chwilę może.
Dobra, słuchajcie, zgasłem, nie widzą mnie. O kurde, ej, skapnął się.
15 sekund, ja po kwadrata.
Retardy walone, tu jest
Kapował.
Arty odjeżdża.
arta,
Kwadrat jest tutaj, tu, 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 tu. Tu jest kwadrat.
Ja pierdolę, co to za bitwa jest?
Nie zdążycie.
Dałem mu, ej, dałem mu.
Zdążycie, bo za późno dupę ruszyliście, wszystko wasza wina.
Tak, zabiliśmy ci trzy medy, więc nie narzekaj, kurwa, ty się dawaj, żeby znaleźć meda.
To przyciszył głos, bo matka mu do pokoju z patelnią wejdzie, nie?
A, widzę, zobaczmy, dostanie zaraz.
Nie no, stary, moi rodzice już śpią, nie? Jak mi tu wbiją, to będzie...
Wiemy, że śpią, słyszymy.
Stary, takiego burdelu to ty nie widziałeś na 39.
Dobra, chłopaki, dziękuję wam wszystkim za tą giga ciężką bitwę.
Ile chce 4? Tylko 4000?
Dobra.
Strzelać, wszystko było na
4000 to ja mam po spocie.
Czekaj, ja piszę, ja piszę do, ja piszę do
Dobra, kto
Ty, ale popatrzcie się, młody grał z nimi.
kogoś. Ja piszę do kogoś.
Młody 700 zrobił.
Ej, słuchajcie, wstyd kołowcami.
Trzy blanki trafiłem, co nie?
Tylko Max zrobił więcej spota ode mnie.
Co wstyd?
A, bo ja taktycznie zagrałem.
Chyba tylko Maxiu.
Tylko Max zrobił więcej spota ode mnie, a jeszcze,
Ale ja zagrałem taktycznie.
Tak, ja zrobiłem więcej niż Serek i kurwa ten.
ja jeszcze Maxowi, ja jeszcze Maxowi stałem na dachu.
Ale my graliśmy, ale, Ale wy nie rozumiecie. My kołowcami graliśmy pod info, a nie pod spota.
Ej mordy, ten ich arciarz ma 93 tysiące bitew.
Tylko?
Co?
Ej, ale się będę śmiał, jak oni w następnym jakimś drzewku na Malinówce będą zajmować 907 pasywa.
Ej, Bartek, a możesz trochę głośniej, bo ja głuchy jestem.
Ale zobacz, to się nazywa nowa meta. To się nazywa-
Ty, on teraz brzmi jak Beauty.
Spójrz, ile on ma punktów zdobycia bazy.
Dobra. Słuchajcie, słuchajcie,
To się nazywa nowa meta ten, nowa meta czołgów, że Ebola mi repuszują.
uciekam, siemano.
Na razie.
No.
Siemano.
No trzymajcie się, guys, do jutrka. Trzymajcie się na razie.
Max, idziesz na tego, na Discorda?
Tak.